Dzień Edukacji Narodowej za nami, ale my o nauczycielach będziemy pamiętać przez cały rok szkolny, zwłaszcza że mamy często z nimi do czynienia. No i dzisiaj jest u nas niezwykły gość, niezwykła nauczycielka, no chyba tak mogę powiedzieć. Pani Bożenka. Dzień dobry, Pani Bożenko.
Dzień dobry.
A za panią Bożenką kryje się Kacper Zembrzucki, czyli ZetKacper, który jest twórcą internetowym, no i panią Bożenkę zna doskonale. Co prawda dzisiaj nie jesteś w swoim żakiecie, ale widzę, że ta koszula to też ten odruch jest.
Naprawdę nie jestem. Tak. Tak, ja mam taki, to jest tak u mnie już naturalne, że ja tak robię, więc wszystko się zgadza. Dzień dobry.
Pani Bożenko, czy Kacprze, jak mam do ciebie mówić?
Może Kacprze.
Może Kacprze, chociaż rzeczywiście o Bożence będziemy rozmawiać, bo to jest niezwykła nauczycielka i tak jak przeglądałam twoje filmiki i oglądałam tą Bożenkę, co ona tam wyprawia i jakie teksty do uczniów wypowiada, no to każdy z nas miał taką nauczycielkę. W tej Bożence są wszystkie nauczycielki i nauczyciele świata.
Prawda? To jest takie skumulowane i dla mnie to jest o tyle niesamowite, że tak jak, no ja wiem, że przeszedłem takie czy inne sytuacje, ale jak ja słyszę, że właśnie, nie wiem, starsza osoba ode mnie mówią, u mnie było to samo, młodsi, u mnie było to samo. I nieważne jakby gdzie mieszkasz, czy Białystok, wiesz, Kraków, Warszawa, Szczecin, u mnie było to samo.
Trochę jak z rodzicami, czyli ty, zwłaszcza tymi mamami. Teksty mamy jeszcze tylko, prawda, tutaj na środku albo ten bałagan przodni i tak dalej.
Tak.
Różne rzeczy dotyczące y, mam mamy takie same, niezależnie od tego właśnie w jakim wieku jest ta mama i gdzie się wychowaliśmy. I podobnie jest y, z nauczycielami. A jak się zaczęło z panią Bożenką?
To jest bardzo prosta historia. To były czasy pandemiczne, to był ten pierwszy, pierwszy lockdown. Ja, bo mieszkałem wcześniej w Warszawie, bo zaczynałem studia, ale na, na czas pandemii zdecydowałem, że wrócę tam do siebie, do domu rodzinnego i e, pierwszy miesiąc totalnie, totalnie nuda, nie wiedziałem, co mam ze sobą zrobić, bo nauka była zdalna, gdzieś tam sobie czytałem, ale jednak w większości siedziałem w domu i w pewnym momencie, bo ja nie miałem TikToka, a w ogóle nie miałem TikToka nawet do oglądania. Stwierdziłem, że ściągnę tego, tę aplikację i gdzieś tam, tu pierwszy film, pierwsze filmy w ogóle były niezwiązane z tą tematyką szkolną, tylko jakieś tam losowe trendy i tak dalej. Natomiast potem właśnie zacząłem nagrywać te filmy nauczycielskie i tak takie duże liczby zaczęły się robić, takie wyświetlenia, więc to jest dla mnie niesamowite, że to powstało z takiego jak najbardziej spontanu.
No często tak jest, że to się y, pojawia gdzieś nagle i spontan sprawia, że wyskakują ciekawe treści i że ten pomysł się rozwija, bo rzeczywiście no z tego, co ostatnio gdzieś wrzuciłeś jeden z ostatnich filmów, to Bożenka już chyba czwarty rok w tej szkole działa.
Ja już właśnie nie wiem, czwarty albo piąty, ja, ja nie jestem w stanie tego policzyć, ale no już staż ma.
Staż ma i teksty ma. Dobrze, to tak jakbyś scharakteryzował Bożenkę, bo wiemy o tym, że ona jest rzeczywiście trochę połączeniem różnych nauczycieli, no ale ma swoje dwa stałe atrybuty, bez których do szkoły nie przychodzi.
Zgadza się. No, wyobrażasz sobie nauczyciela bez klucza? No to jest nie nauczyciel, prawda? A Żakiet gdzieś się wziął tam po drodze. To, to nie było coś, co było elementem charakterystycznym od początku. Natomiast jakbym miał scharakteryzować Bożenkę, to absolutnie jedno słowo, czyli totalnie ekspresyjna. To jest po prostu postać, która wyraża tyle emocji. Ona w jednej sekundzie jest szczęśliwa i w ogóle super lekcja, a w następnej sekundzie już jest wściekła, no bo ma przecież najgorszą klasę w historii edukacji.
A to jest nowoczesna nauczycielka, czy raczej taka starej daty?
Mam wrażenie, że ona się uczy. Ona po prostu e, po, stara się podążać gdzieś tam z e, technologią, cywilizacją e, do przodu. Jest troszkę starej daty, ale stara się nadążać za uczniami, no bo uczniowie prą do przodu.
Nadąża za młodzieżą i jak dostaje wychowawstwo w pierwszej A, B albo C, no to różnie bywa.
Tak.
Zawsze jest walka. Myślę, że takie teksty, które tam też się pojawiają z pokoju nauczycielskiego albo takie między nauczycielami, to może my uczniowie nie mieliśmy okazji słyszeć, ale na pewno w każdej szkole takie teksty się pojawiały. Wakacje skończyły się już i dla uczniów, i dla studentów. W związku z tym nauczyciele wrócili do pracy. No a wśród tych nauczycieli pani Bożenka, czyli najbardziej popularna y, nauczycielka w internecie. Myślę, że można i tak takie miano i order najpopularniejszej nauczycielki przyznać.
Dziękuję bardzo.
A Bożenka była na wakacjach? Wyjechała gdzieś?
Była, była, trochę odpoczęła też, musiała od uczniów odpocząć. No wyobrażasz sobie, wiesz, wracać to na nowy rok szkolny bez odpoczynku, to, to nie przejdzie.
To ciężko. ZetKacper opowiada o swojej postaci, których wiele nagrywa w internecie i na TikToku ma różne, wciela się w róż, wcielasz się w różne postaci, natomiast pani Bożenka no rzeczywiście jest tą chyba najbarwniejszą, no i w związku z tym, że był niedawno Dzień Edukacji Narodowej, to ten temat wzięliśmy na tapet.
Tak.
Pani Bożenka ma swoje różne teksty. Myślę, że każdy nauczyciel ma takie teksty.
Zgadza się.
Który jest twój ulubiony? Bo jakby wiadomo, wyjmijcie karteczki, zrobię wam sprawdzian, niezapowiedziana klasówka, to jest to, co wiadomo. Ale co jeszcze?
Tak, wiesz co, jak dostaję to pytanie, to zawsze długo zastanawiam, bo te teksty gdzieś tam mimowolnie je rzucam, czy, czy mówię podczas nagrywania filmów, a teraz jak mam je wymienić, to nagle ciężko mi przychodzi. No na pewno, tak jak powiedziałaś, wy, wyciągamy karteczki i jest tym tekstem na pewno, że dzwonek jest dla nauczyciela, to też dużo, dużo razy można było usłyszeć, prawda?
Kto nie słyszał tego tekstu? Nieważne, gdzie się uczył.
Tak, albo, albo wiem, jak jest pytanie, czy mogę wyjść do toalety, czy coś, była przerwa.
Było od tego przerwa.
Tak jest, dokładnie, więc to myślę, że coś takiego.
<laughs> Tak jest. To rzeczywiście takie teksty od nauczycieli możemy usłyszeć w zasadzie wszędzie. No ostatnio Bożenka wróciła do szkoły, no i trzeba było ułożyć plan lekcji. Nie ukrywam, że to zawsze, będąc w szkole, była zagadka, jaki plan lekcji i to zawsze było takie, wiesz, oby tylko dobry, bo mało lekcji w piątek.
Mhm, mhm, mhm.
No powiem ci, że ty nie, nie miałeś litości układając plan lekcji dla swoich uczniów.
Nie, absolutnie, nie ma litości tutaj. Jeżeli układamy plan lekcji, to musi być dyscyplina. Wszystko musi być zrobione. Tak, powiem ci, że moje plany lekcji bywały bardzo różne na przestrzeni lat. Czasem to był plan super. Na przykład teraz chyba mam najlepszy plan na studiach, jaki miałem. Ale były te plany, dlatego, tak jak rozmawialiśmy, pojawia się tekst typu zrobimy środę trudniejszą, to powiedzą, że wtorek jest lżejszy, bo tak rzeczywiście było, że gdzieś tam narzekaliśmy na wtorek, a potem się okazywało, że o, środa to jest dopiero.
Wydawało się tak, jak zobaczyliśmy wtorek, do, dopóki do, do środy nie doszliśmy, to było rzeczywiście dosyć hardkorowo i wydawało się, że już gorzej być nie może, a tymczasem y, może być gorzej.
Zgadza się.
Słuchaj, czy ty spotkałeś swoje nauczycielki y, ze szkoły, które wiedzą, co robisz?
Tak, to jest bardzo ciekawa kwestia, ponieważ wiem, że moje nauczycielki i nauczyciele są, są moimi fanami. Jest mega pozytywnie odebrane. Ostatnio byłem u siebie właśnie w mieście, w Ostrołęce na Dniu Rodzi, Młodzieży, coś takiego. I miałem tam swoje, że tak powiem, na scenie prelekcje, coś takiego. I zobaczyłem w publiczności jedną z moich nauczycielek, więc bardzo się stresowałem. To było w ogóle pierwszy raz, jak się kiedykolwiek stresowałem jakąś wypowiedzią i tak dalej, i tak dalej. I potem po tej, po tej mojej prelekcji podeszła do mnie ta, ta nauczycielka i powiedziała, że no naprawdę fajnie, pochwaliła i tak dalej, więc odbiór jest całkowicie pozytywny. Ja też jestem z tego zadowolony, bo bardzo się stresowałem, jak, jak ja będę odebrany w ogóle wśród właśnie grona pedagogicznego.
No bo ty nie obrażasz tych nauczycieli, pokazujesz takie przywary, takie charakterystyczne cechy, które y, nauczyciele mają, natomiast no tam nie ma o nich nic złego, no tacy <laughs> są.
Tak. Tak, zgodzę się. Ja, ja to zawsze mówię, że robię taki, taką scenkę, sketch ze smakiem, że to jest okej, to nie jest jakieś mega karykaturalne, tylko to jest takie to trochę przedstawienie rzeczywistości. Ale to, co jest ciekawe, ja ostatnio właśnie w Ostrołęce chyba dostałem pytanie, czy czujesz się, że zmieniasz polską edukację? I wtedy faktycznie uświadomiłem sobie, że dostałem na przykład kilka wiadomości gdzieś od nauczycieli czy, czy pracowników szkoły, że obejrzałam, obejrzałem twoje filmy i faktycznie ja tak robię i trochę zmieniłam swoje zachowanie po tym, więc dopiero do mnie wtedy dotarło, że wow, chyba naprawdę coś, coś się rusza.
Jednak y, nauczyciel spojrzał na siebie z innej strony.
Tak, dokładnie. Myślę, że myślę, że
Trochę z perspektywy ucznia albo trochę z tego, że nawet może nie zdawał sprawy.
tak, myślę, że to też jest fajne dla nauczyciela, jeżeli spojrzy na to w ogóle z innej strony. Nie, nie, nie tak jak patrzy na, na klasę, tylko jak klasa patrzy na niego właśnie.
A czy, y, czy ci nauczyciele y, lubią to i pokazują na przykład swoim uczniom w szkole? Czy zdarza się, że puszczają na lekcji, bo na przykład ten filmik był świetny, słuchajcie, znalazłam film o sobie, musicie to zobaczyć.
O, tak. Tak, zgadza się. To jest niesamowite dla mnie. Jakby nadal trochę nie dociera to do mnie. Pomijamy fakt, że co chwilę dostaję jakiegoś, wiesz, screena na Instagramie, że nauczyciel wysłał na grupę klasową, na, na Messengerze, mój filmik i tak dalej, i tak dalej. Ale to już jest chyba tradycją, że na rozpoczęcie roku albo na zakończenie roku, albo w ogóle na akademiach szkolnych, gdzieś w Polsce moje filmy są puszczane. I mój ulubiony przykład to było chyba w Zabrzu, tak mi się wydaje, jak wstawiałem film z sekretariatu o stemplowaniu legitymacji. I tam była taka karteczka na drzwiach sekretariatu, bo ja w tym filmie mówiłem, że tak, chyba stworzyłem nowe słowo, nie wiem. E, mówiłem, że e, legitymację przynosimy zbiorczo, a nie pojedynczo.
Panie z sekretariatu albo panowie napisali na tych drzwiach, że legitymację przynosimy zbiorczo, w nawiasie zgodnie z filmikiem ZetKacpra. I nad sekretariatem był telewizor, na którym był wyświetlany ten film. Więc jakby ja nie wiedziałem, że stałem się taką częścią gdzieś tam polskiej edukacji.
Wspomnienia ze szkoły mamy różne, niezależnie od tego, czy skończyliśmy ją dawno, czy jeszcze chodzimy, czy studiujemy. Nauczyciele to nieodzowny element edukacji. No i my dzisiaj o pani Bożence Kluczowskiej, jak się okazało, ma nazwisko od niedawna.
Tak, w ogóle ma, ale to tak jakoś się pojawiło ono, ja zapomniałem, ale w sumie jest i faktycznie pasuje do niej, wydaje mi się.
No Bożenka, która zawsze ma w ręku klucze, którymi dzwoni wchodząc do klasy, która ma swój nieśmiertelny żakiecik, który czasami jest również prany, <laughs> żeby było elegancko.
Tak.
To rzeczywiście ta Kluczowska zdecydowanie do niej pasuje.
Pasuje.
Powiedz mi, czy Bożenka to ma w ogóle jakąś rodzinę? Czy ona, wiemy coś o niej?
To zależy.
Bo ona jest dosyć szalena, szalona i tak mało mówi o swoim życiu.
Tak. Wiesz co, ja ci powiem, to zależy po prostu. E, zależy, myślę, że ideą Bożenki jest przedstawienie e, jakby nauczycieli, e, czy ogólnie gdzieś tam e, grupy edukacyjnej jako całość, nie jako konkretna osoba, bo wtedy dostosowuję. Czasem masz taki typ nauczyciela, który opowiada o swojej córce, prawda?
Tak.
Jest. Albo y, taki nauczyciel, który właśnie nie ma dziecka, więc ona ogólnie jak trzeba, to ma rodzinę, jak nie, to nie, więc to zależy.
Może mieć kota też, prawda, psa, jak...
Tak, to wszystko, po prostu co chcesz, to ma.
jak... Jak potrzeba. Jest też nauczycielką, która dba o swoich uczniów, na przykład o ich rozwój kulturalny, zabiera ich na wycieczki, jadą autobusem, autokarem.
Oczywiście. Tak jest.
No i znowu jak oglądasz ten film, to wiesz, że każdy z nas jechał takim autobusem i takim autokarem.
Czyż wycieczki szkolne właśnie tak nie wyglądały wszystkie? A jeszcze a propos pani Bożenki, ciekawe jest to, że uczy wszystkich przedmiotów. Ona nie uczy konkretnego.
Zdolna y, nauczycielka.
Tak.
Y, Powiedz mi, a ty wracasz do tych swoich starych filmów, które nagrywałeś, no cztery lata mówimy, w dwa tysiące dwudziestym się zaczęło i wtedy Bożenka wkroczyła y, do szkoły.
Tak.
Czy ona, czy to czasami wracasz do tego i patrzysz, czy coś się zmieniła, czy nauczyła się czegoś nowego?
Jak najbardziej. Tak, jak najbardziej wracam, bo ja też mam taki sentyment trochę do tego, bo ja wiem, że niektóre filmy, które gdzieś tam stworzyłem, to jest petarda całkowita, więc wracam. Czasem mam taką taktykę, że ponieważ mam gdzieś nowych obserwujących nowe y, kręgi osób, które, które to oglądają, to czasem zdarza mi się wstawić jakiś starszy film po to, żeby właśnie dotarło to do szerokiej widowni, a wiem, że warto jest, żeby ten konkretny film został zobaczony.
A ciebie oglądają y, zarówno ci, którzy jeszcze się uczą, jak i ci, którzy szkołę skończyli już dawno temu.
Oj tak, ale to jest dla mnie całkowicie niesamowite i ja jestem wdzięczny za to, bo nie spodziewałem się, tworząc gdzieś tam ten content, że to trafi szerzej niż do uczniów czy ewentualnie studentów. Więc ta, teraz jak dostaję często jakieś komentarze, wiesz, od osób takich trzydzieści plus, tak w górę, czasem to na Facebooku to moje ulubione takie, na przykład w wieku mojej babci czy coś i, i dostaję na przykład gify z kotkami czy z pieskami, no to jest urocze po prostu.
Czyli okazuje się, że ci nauczyciele byli tacy sami dla naszych rodziców, babć, dla nas.
Tak, jak najbardziej.
Wszyscy przechodzili przez podobne problemy. Słuchaj, no w tym TikToku radzić sobie świetnie, internet cię kocha, ale postanowiłeś, żeby jednak mieć drugi plan na życie.
Dziękuję. Tak, to tak, to całkowicie wychodzę z założenia, że całe życie w internecie nie będę tworzył. Oczywiście, kto wie, życzę sobie tego, Ale gdzieś tam od najmłodszych lat i w podstawówce, i potem w liceum bardzo interesowałem się biologią i tego nie, nie odpuściłem. Tego, tym się zajmuję cały czas. Teraz studiuję biotechnologię, więc cały czas gdzieś tam rozwijam zainteresowania w tę stronę całkowicie.
Ale to studia były najpierw, czy Pani Bożenka się najpierw pojawiła?
Najpierw były studia, najpierw były studia.
A jak twoi y, y, koledzy z, z uczelni? Czy oni też oglądają Bożenkę i też właśnie podsuwają ci jakieś y, tematy i też obserwujecie swoich wykładowców i oni się tam gdzieś odzwierciedlają w tym, w tych filmach?
Wiesz co, wydaje mi się, że jakoś rzadko, natomiast y, jakieś tam sugestie na pewno i odwołania do jakichś, jakichś filmów, które stworzyłem. A, tak, były takie filmy na przykład, że stworzyłem, bo jakaś sytuacja na uczelni <laughs> mnie zainspirowała i następnego dnia był feedback, że dobrze to zrobiłeś, więc częściej raczej gdzieś tam od moich obserwujących jakieś pomysły, ale jakby cieszę się, że z ludźmi ze studiów mam dobry kontakt i że właśnie poznałem ich zanim tworzyłem, bo wiem, że to są jakby spoko ludzie.
No bo wykładowcy też mogą oglądać, prawda?
A wiem, że oglądają.
I co widzą siebie, o matko, to ja tak wczoraj <laughs> właśnie na wykładzie się zachowałem.
Wiem, że oglądają. Ja powiem ci, że, powiem ci, że na tyle jest profesjonalne zachowanie ze strony moich wykładowców, że nigdy mi o tym nie mówią, więc nie mam pojęcia, co dokładnie myślą. Raczej słyszałem gdzieś tam, że jest to pozytywne, pozytywny odbiór, śmieszny. Pani z dziekanatu mi powiedziała dosłownie, że bardzo jej się podoba i że czeka na więcej filmów, więc raczej na uczelni jest pozytywna atmosfera z tym związana. Nie wiem, jak jest konkretnie. Staram się też nie za bardzo je teraz na tej uczelni się skupiać, tylko bardziej, w sensie w, w nagrywaniu filmów, tylko bardziej na tych szkolnych jednak, bo nie chcę też, żeby ktoś tam się może nie, nie tak poczuł, ale tak jak mówiliśmy wcześniej, ja bardzo staram się to robić ze smakiem, bardzo takie, taki dystans robię, że wiem, której granicy nie przekraczać.
W internecie znamy go jako ZetKacper, ale teraz go poznamy jako Kacpra Zembrzuckiego, czyli studenta, studenta biotechnologii. Skoro w tym internecie sobie świetnie radzisz, to po co ci te studia?
Studia są po to, żeby mieć plan B zawsze.
Plan B. No ale to są studia biotechnologia, to nie są łatwe studia, tam trzeba się sporo uczyć.
Tak.
Czy ty odnajdujesz się w takim miejscu, gdzie idziesz w laboratorium, siedzisz sobie w spokoju, a nie ten internet, gdzie te tłumy fanek i fanów, tylko tu sobie tam w laboratorium coś robisz?
Że powiem, po, tak. Powiem ci tak, zawsze mnie fascynowała biologia, więc zawsze gdzieś tam mnie do tego ciągnęło. I teraz cieszę się, że, bo to są takie dwa kontrasty jednak. I dla mnie, jak ja o tym myślę, to, to jest mega takie, taka równowaga zachowana. Bo faktycznie internet, gdzieś tam, wiesz, spotkania z ludźmi, dużo się dzieje i tak dalej, i tak dalej. A potem przychodzę do tego laboratorium i jestem sam, wyciszam się całkowicie i czuję się z tym cudownie, bo teraz robię już drugą pracę dyplomową właśnie w laboratorium, stricte badawcza to jest praca. Mnie to też jara po prostu te, te tematy, które gdzieś tam na studiach poruszamy i to, o czym robię pracę dyplomową, więc cieszę się, że mam taką równowagę.
A jaki jesteś prywatnie? Taki jak na tym TikToku, czy taki jak na tych studiach?
O, to bardzo, bardzo zależy, bo ja uważam, że ja jestem... Trochę mnie jakby internet nauczył odwagi, żeby trochę walczyć o swoje, tak bym powiedział, więc natomiast no chyba jestem taki bardziej taki, może nie chcę nazwać tego wycofany, ale taki gdzieś pomiędzy, pomiędzy tymi postaciami, pomiędzy tą ekspresją, tą radością, krzykiem, a, a też takim stoickim spokojem, więc bardziej jestem gdzieś po środku po prostu.
A jak masz się czegoś nauczyć, to wolisz się uczyć z książki czy z internetu?
O, powiem ci tak, mój, mój system nauczania jest bardzo interesujący i wyjątkowy, ponieważ ja prowadzę lekcje sam sobie. I to jest do tego stopnia, że mam jakieś notatki, czy, czy na jakimś tablecie, czy wydrukowane, mało istotne. Ja po prostu przychodzę i mówię na przykład klaso albo studenci, dzisiaj powtarzamy. I wiesz, to co muszę się nauczyć na kolokwium, czy gdzieś na egzamin. I powtarzam to i gadam cały czas, chodząc po pokoju, gadam non-stop i mówię, na przykład w pewnym momencie robię przerywniki, ale mnie nie słuchacie.
<laughs> Ostatnia ławka.
Więc tak, dokładnie, ja tak mówię i ja tak się szybko uczę, bo jestem trochę też wzrokowcem, że przeczytam i faktycznie to umiem.
<laughs>
I po czymś takim na przykład tak mnie boli gardło, że muszę odpocząć, bo ja na przykład przez dwie godziny gadam i to jest tak, że ja omawiam dane zagadnienie i jak skończę je omawiać, czyli w mojej głowie nauczę się go, to mówię, dobrze, powtórzmy teraz to, co było od samego początku. I jazda od początku, więc no to jest...
I na koniec stawiasz sobie piątkę, a twój ulubiony przedmiot?
Tak, dokładnie. Biologia, całkowicie biologia.
Czyli ta biotechnologia nie przez przypadek.
Tak.
Masz jakieś zwierzęta?
Wiesz co, nie, znaczy miałem kiedyś rybkę, rybkę, tak, i w sumie to tyle. To zawsze, bo zawsze mieszkałem i mieszkam w bloku, gdzieś tam dla mnie pie, pies czy, czy kot to jest jednak duża odpowiedzialność na tyle, że mnie po prostu nie ma w domu, wiesz? Mój dzień jest bardzo zaplanowany od godziny szóstej do godziny dwudziestej drugiej, więc po prostu mnie nie ma w mieszkaniu.
No, kota teoretycznie można nakarmić i zostawić, a prędzej można cię spotkać w kinie czy w teatrze.
To prawda. W teatrze. Jakby y, uważam, chyba bardziej wolę chodzić do teatru, bo lubię sztukę ogólnie, y, natomiast w kinie też chodzę, ale rzadziej mam wrażenie.
A potem na pizzę czy na sushi?
Pizza. Ale powiem ci, do sushi przekonałem się niedawno, bardzo niedawno. E, aczkolwiek nadal jak chodzimy gdzieś tam na sushi, ostatnio z rodzicami byliśmy, to nadal nie biorę sushi, tylko jakiś na przykład makaron czy coś, więc wiesz.
No dobrze, to na to spotkanie dojedziemy z tobą rowerem czy samochodem?
E, definitywnie uwielbiam jeździć rowerem, całkowicie, tylko jak jest ciepło.
No i tym sposobem dobrnęliśmy do końca. Trochę znamy cię prywatnie, trochę znamy cię zawodowo. ZetKacper i pani Bożenka, czyli Kacper Zembrzucki był razem z nami. Bardzo ci dziękuję za to spotkanie.
Bardzo dziękuję za zaproszenie, było mi miło.
I wszystkiego dobrego na tej uczelni, żebyś te prace wszystkie bronił.
Również. Tak, trzymajcie kciuki, bo ostatni rok przede mną.